Dziś wam pokażę, jak zdominowaliśmy anarchia kropka G G z szyxiem, zaczynając od zera. Zostawcie suba i łapkę i zapraszam was do oglądania. Elo! No i na sam start kupiłem sobie kluczyk do super maszyny nagród i idziemy go teraz otworzyć. Dobra, tu jest. Klikamy, mamy. No i tutaj mamy skrzyni tak. Możemy kostium małego Urwisa, Pet Bobas, blok widma, jakieś baloniki z hełmem, jeszcze elytra i sakiewka. Najbardziej to mi się wydaje, że chciałbym kostium małego Urwisa albo tego peta, najwyżej elytra albo sakwę. Na to najbardziej liczę.
O, da, o, da, o, da.
Dobra. I klikamy. Kliknij, aby otworzyć skrzynię. Bardzo fajne losowanie. Balonik, balonik z hełmem. Powiem tak.
Hełmem.
Z helem. Sorry. Dupy nie urywa. Ile to kosztuje?
Ile?
pięćdziesiąt pięć koła.
Serio? Najtańszy?
No!
Coś mi się nie chce wierzyć.
Dobra, teraz szybko wystawiam te szesnaście baloników za pięćdziesiąt jeden tysięcy. Jak się sprzeda, to wam powiem. Dobra, w czasie gdy mi się selają baloniki z helem, to idziemy pokopać jakieś żelazo i miedź i takie tam. Dobra, mamy pierwsze żelazo. To szybko kopiemy. Dobra, teraz...
Mhm.
Dobra, już mi się selnęły baloniki z helem. I teraz sobie kupię jakieś podstawowe przedmioty i zaraz się widzimy. Dobra, jeszcze jakieś itemy mam. Się wystakowałem jakoś dobrze. I co? Z szyxiem będziemy teraz trapować i no. Jak się ktoś tepnie, to wam dam znać. Tepa się!
Oj.
<gasps> Sigma random, tepłem, tepłem!
Kurwa, bo złą pozycję mia- No to bo złą pozycję miałem na krześle, kurwa, musiałem syry zdjąć, kurwa, z biurka. Diaks! O kurwa!
Dawaj! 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 Dripaj! Dead!
Z! Z, cztery trzy full, cztery trzy full.
Co masz? Sigma!
pięć dwa, siedemnaście procent.
On nie mógł nic zrobić!
No. Już całego trapa rozpierdolił.
Ale dobrze rzeczy mam te, te.
Już, już.
Te gówna.
Yy, Mopsik agent się tepa.
On, ma, on będzie Dax.
No, chuj. Diaks, bez kitu.
Coś tak długo trzyma.
No bo to jest diaks, ale kurwa. <laughs> Co to założy po chwili? Ochrona dwa. Filip Kos się tepa.
On chyba jest za kos... Ej, tepa... Ej, do mnie też się tepa!
I Filip, nie. Dobra, to dawaj. Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
A, ale ten Filip się kos tepa do mnie.
A dobra. Powiem.
E, e, kurwa!
Daj. Daj. Dripam, daj. Czekaj. Daj.
Dripam cały czas.
Czekaj, to tam.
Potem.
Czekaj, stój, stój, stój. Daj, dripaj, dripaj.
Dripam.
Dripaj. Dead, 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 dead.
Dead. O kurwa! Dawaj. Co masz? Full cztery trzy.
E, dwadzieścia jeden procent trzy, pięć ry.
Nice.
E, miał trzy perły, trzy perły i dużo refów.
No.
Tepa się.
Do zmywarki no. To dawaj go.
Tepłem.
To już ci przynoszę. Ej, kurwa!
Daj. Daj. Daj, dripaj.
Dripam cały czas.
Daj, dead.
Dead. Ja pierdolę, nie. Zamurował tu.
trzydzieści siedem, trzydzieści siedem! Dobra, to tyle w tym odcinku. E, podsumując, zarobiliśmy no trochę dużo pieniędzy, bo e, z- zabiliśmy mnie trzydzieści siedem procent i dużo setów, więc w następnym odcinku to podliczę i będziecie mieli na początku. No. Dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę i suba i elo!